Wszystkich na moim kanale GamesMuseum. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam moje najnowsze nabytki na peceta. Chyba raczej tylko na peceta. Będą to tym razem big boxy, rzecz jasna. D V D pudełek w ogóle nie pokazuję. Czasami nabywam jakieś D V D pudełka. Szukam ich głównie w folii i dołączam do jakiejś tam kontynuacji danej serii, jak czy to jest Settlers, czy Might and Magic, ale rzadko to prezentuję, więc według mnie jest to, jeżeli nie jest pokazane w całości danej serii, tylko rzucane jakieś tam pudełko D V D z jakąś grą, jest to mało interesujące. Wiadomo, że najbardziej poszukiwane z tego wszystkiego są i były big boxy. Więc zacznę może od jakiegoś czegoś tam trywialnego, co mi wpadnie w ręce. I jest to Gromada. Nowa w folii. Chyba nie jest to jakiś unikat, gdyż od czasu do czasu to widuję na aukcjach. Generalnie nie miałem zamiaru kupować tej gry. Nie było mi to po drodze, gdyż ją kiedyś sprzedałem używaną tam za sto parę złotych, ale nową za sto złotych postanowiłem nabyć ponownie, gdyż ta gra wpasowuje się w, w kanon gier, jakie lubię i chyba mógłbym poświęcić jej znowu czas i wrócić do tej gry. Kiedyś to grałem, ale to były tak dawne czasy i nawet nie pamiętam, czy bym to skończył. Przypomina mi to trochę gierki jak D C Strike, tylko że zamiast tutaj śmigłowca jeździmy sobie czołgiem i tam kręcimy się po całej planszy, więc kiedyś może do tego wrócę, a tym bardziej, że cena zachęciła mnie do tego, stan jest idealny, perfekcyjny. Gra, gra jest po polsku i pochodzi z naszej dystrybucji Topware. Będzie unikat. Jest to Ultima Online. Jest to wydanie z polskiej dystrybucji, z polskimi napisami z tyłu pudełka. Gra, wiadomo, jest po angielsku. Gra, grę zakupiłem także do mojej całej serii. Jeżeli ktoś śledził i oglądał moje filmy, to z pewnością zauważył, że prezentowałem tutaj serię Ultima oraz inne, no nie tylko Ultima Online, ale prezentowałem tutaj również wcześniejsze części tej gry. Ultima Online to jest jeden z tych nowszych już boxów, więc to już nie jest jakiś tam jakiś hardkorowy unikat może, gdy jeżeli szukalibyśmy tego w wersji po angielsku, w sensie z dystrybucji zagranicznej, ale z dystrybucji polskiej jest to cholerny unikat. Ja praktycznie nawet tego boksu nigdzie nie widziałem od lat. Że tak powiem, pierwszy raz go zobaczyłem dopiero jak ktoś mi go pokazał. Może dlatego, że kiedyś nie szukałem Ultima Online, absolutnie. Tym tematem zainteresowałem się, tym boksami z tej serii zainteresowałem dużo później. Ale fakt jest faktem, że ani Ultimy osiem, której do dzisiaj szukam, ani Ultima Online wcześniej nie widziałem. Nie wiem, tak jakby się sprzedały w małych bardzo nakładach. Ultima siedem widziałem parę razy, Ultima Underworld ale także widziałem z polskiej dystrybucji, ale Tej tutaj Ultima osiem nie. Nie wiem, po prostu jakby się sprzedała już w takich małych nakładach, ze względu na to, że grafika może odstraszała już do wielu ludzi, lub też po prostu fajnie ją piracili, czy też kupowali tylko klucze, no nie mam pojęcia. Amerykańskiej z Firefight. Jest to gra stworzona przez polski zespół, wydana pod szyldem Electronic Arts. No, gierka sama w sobie i w dystrybucji polskiej, jak i amerykańskiej była po angielsku. Co mnie skusiło tutaj, jest to wydanie Multiplayer Gaming Kit. Jest to specjalne wydanie gry, gdzie mamy dwa pudełka z grą. Możemy zagrać z kimś po prostu multiplayer. Multiplayer polegający na jakimś budowaniu bazy i tak zwanym też firefight, czyli lataniu, strzelaniu do siebie. No oczywiście nie skończyłem nawet singla, bo grałem tylko w demo. Gra po prostu była, że tak powiem, niewidoczna w polskich sklepach. Chyba tylko w jakichś specjalnych lub na zamówienie, bo nigdzie mi się w oczy nie rzuciła, a lubiłem takie strzelanki, no ale też przyznam, że nie zamawiałem wtedy z czasopism jakichś tam z tych sklepów online tych gier. No ale powiem, że sklepy same z siebie po prostu ją nie zamawiały do siebie, że tak, żeby mieć ją na półkach, że mógł przyjść, zobaczyć, pudełko dotknąć, popatrzeć na obrazki i zamówić, kupić sobie po prostu taką grę. A co dziwo, w Polsce ukazała się ta gra i w premierowej edycji, i w kolekcji klasyki komputerowej, więc jakiś tam nakład się rozszedł. A że w ogóle tego nakładu nigdzie u nikogo nie widzę, to jest druga sprawa. No, to jest Descent, część trzecia, dodatek. Wydanie brytyjskie. O ile wydanie amerykańskie już dawno temu posiadam, tak wydanie brytyjskie, ten tutaj box bardzo rzadko rzuca mi się w oczy. Kupiłem go na polskim O L X za jakieś tam marne sto złotych. Od razu przytuliłem ze względu na bardzo dobry stan. I przyznam się, że troszkę się zaskoczyłem, no bo jak kiedyś szukałem Descent wydań brytyjskich, ten box praktycznie w oczy mi nigdzie nie wleciał. I też to szkoda, w Polsce nie mieliśmy w ogóle tego dodatku po polsku. Wydali podstawkę i nawet w jakiejś tam ekstra klasyce, jak wznawiali tam tą grę, nawet nie postarano się, żeby ten dodatek wrzucić, żeby to wszystko spolszczyć. No niestety, dystrybutor C D Projekt jakoś tam położył lagę kompletnie na część trzecią. Nie wiem, jak było z dodatkiem do części tam pierwszej czy drugiej, czy w ogóle cokolwiek się ukazało w Polsce, ale też wątpię. Wiem, że w dystrybucji polskiej ukazało się, ale to zakładam, że to były tylko instrukcje i boksy były chyba angielskie. Tak u nas to kiedyś chyba wydano po macoszemu. Praktycznie rzecz biorąc niedostępne, więc nawet nie próbuję tego szukać. Kolejną gierką jest, pochodzi z wymiany, jest to System Shock, kolekcja klasyki komputerowej. Skoro mam premierowe, więc stwierdziłem, dlaczego miałbym nie dodać Kolekcji klasyki komputerowej, zwłaszcza że gierka jest teraz troszkę na topie. Za sprawą tego, że mamy jedynkę remake, zbliża się dwójka, remaster i powolnymi też krokami przychodzi trójka. Zobaczymy, jak trójka będzie wyglądała, jestem w ogóle ciekaw, więc seria przechodzi swój teraz rozkwit, że tak powiem, złote czasy ma, więc zaopatrzyłem się, żeby sobie uzupełnić całą kolekcję i mieć wszystkie te wydania polskie, jakie tam były w tych big boxach na naszym rynku. Kolejna gra to jest Dune, wydanie na P C ta, reedycja. Ponieważ mam premierowe na Amigę, postanowiłem reedycję sobie też dokupić na P C ta w wersji dyskietkowej. No i oczywiście jak mi się uda, postaram się jeszcze kupić to wydanie C D z robakiem. No, nie są to tanie rzeczy, robak kosztuje bardzo dużo, więc zobaczę, kiedy mi się uda go kupić, o ile mi się w ogóle uda go kupić. Na razie no, spełniłem się na P C-cie w wersji dyskietkowej. No to mi się udało kupić w miarę tanio, w ładnym stanie, tam za jedenaście funtów. Jest to wydanie trochę, moim zdaniem, troszkę tandetnie wydane, jeżeli chodzi o instrukcje, bo jedne są zbiorcze dla kilku gier, pozostałe poda- są podane, że tak powiem, indywidualne dla niektórych gier, a inne są jakimś jednym papierkiem dla wszystkich, jak zainstalować grę. No i płytki są tutaj też premierowe, więc jak ktoś lubi, szuka płytek premierowych, to takie wydanie będzie jak znalazł dla niego. Jak widać, jest tutaj Clash, U F O, Trzy czaszki Tolteków, Zagadki Lwa Leona i Podwójne kłopoty Buda Tokera. Wszystkie gry wydane przez Optimus i wszystkie gry ciężkie do kupienia, więc jak ktoś będzie je naprawdę chciał znaleźć i kupić, nie wiem, to życzę mu naprawdę powodzenia. Gry z Optimusa sprzedały się chyba w jakichś bardzo niskich nakładach, tak mi się wydaje. Nawet ten pięć, pięciopak, który nie wiem ile mógł kosztować, te sto złotych lub może mniej, rozszedł się w jakimś nędznym nakładzie, bo ten box jako box to widziałem może w życiu kiedyś raz czy dwa razy i więcej nie razu. Zakładam, że ludzie zostawiali sobie same płytki, bo nawet klucze to nie były potrzebne i wyrzucali to pudełko na śmieci. No, ja postanowiłem je nabyć. Nie kosztowało za wiele, a fajnie nawet będzie się prezentowało na półce, pomimo tego, że leciutko jest pożółknięte. No i co my tu mamy dalej? Ashgan. Ach.
Gierka w ogóle, rzecz biorąc, krótko, tak, tak rzecz biorąc, no, która się pasuje w mój gatunek gier tych, tych slasherów a, trójwymiarowych z zapleców. No i generalnie, ale i tak bym je kupił, bo średnio mnie interesuje ten, nie każdy był dobry tytuł z tego gatunku w tych czasach. Może, że ta nie była zła, ale ją kupiłem głównie dlatego, że to był Silmarils. Silmarils, które radziło sobie kiedyś doskonale w grach dwa D i grach R P G, jakie znamy pod tytułem na przykład Ishar, to była taka flagowa seria, której wydali trzy części, więc i plus tam kilka innych zręcznościówek też wydali dosyć fajnych, jak Colorado, kurde, nie pamiętam. Było tego trochę, ale wszystkich też nie posiadam. Więc jak zobaczyłem też, że to oni są, w sumie nad tego na pudełku nawet nie ma napisanego, więc postanowiłem, że sobie kupię do kolekcji. Ale żebym się o to zabijał i musiał to mieć, to nie, po prostu trafiła się, powiedzmy, okazja zakupu, więc nabyłem. Kolejna gra to jest Exhumed Power Slave. Bardziej chyba znany będzie tytuł Power Slave. Ostatnio było to w Limited Run i pojawiło się również na konsolach. To jest wydanie europejskie, wydane na... Tak, box jest multijęzykowy, więc wydane było na kilka krajów w Europie. Udało mi się kupić go w ładnym stanie, nie za wielkie pieniądze, jakieś bezprzesadne, więc postanowiłem dołączyć do mojej kolekcji, ze względu na to też, że kupiłem też to wydanie na Sega Saturn i na PlayStation. No i oczywiście mam ten wydania z Limited Run, więc w pewnym sensie spełniłem się w kolekcjonowaniu tej serii. Wy-, wydań europejskich oczywiście, bo wydań amerykańskich nie kupowałem, bo to zaś jest kolejna inna bajka i kolejne inne wydatki. No, tak czy inaczej dołączył i jest. W dystrybucji polskiej chyba tego w ogóle nie było, bo nawet o tym nie słyszałem, ani tego nie widziałem. A kiedyś może zobaczę czasopisma, czy coś jakieś pojawiły wzmianki o tym, że to się miało ukazać. Ale krótko mówiąc, nie widziałem i nic nie wiem obecnie. Kolejna gierka, która pewnie zaskoczy niewielu, wielu z Was, pewnie wielu z Was to nie wiedziało, że był u nas wydany Warcraft jeden w Big Boxie. Otóż był. W tej taniej serii, która w innych tam krajach ukazała się w tych pudełeczkach, pudełeczkach mniejszych, my otrzymaliśmy takiego dużego Big Boxa, ale wszystko po polsku jest z tyłu. Wadą tego boxa jest nie to, że gra była wydana na płycie, to jest akurat zaletą, jest tylko to, że jest tylko płyta w środku, nie ma instrukcji. Instrukcja jest na płycie, więc jak ktoś chce mieć ładną instrukcję, musi sobie to wziąć i wydrukować to, co dodali na płycie. No niestety nie wiem, ile to kosztowało, bo nie, nie pamiętam cenników, musiałbym to kiedyś sobie sprawdzić. Ale zakładam, że niewiele, skoro to wydali już w taki oszczędny, budżetowy sposób. No tak czy inaczej, Skoro zbieram wszystkie te Warcrafty, Diablosy w polskiej dystrybucji, więc ten box dla mnie to był must have. Po prostu trzeba było w końcu go odzyskać. Kiedyś go miałem, ale sprzedałem z jakichś powodów, bo nabyłem te wydania brytyjskie i stwierdziłem, po co mi to brzydactwo. No ale to brzydactwo to jest część historii i to jest część właśnie moich wspomnień z tą grą, bo grałem w to kiedyś na premierę, ale nie miałem tego wydania. Grałem z dyskietek. Ktoś kiedyś z giełdy oczywiście. Wersję C D to C D-ROM wtedy jeszcze w czasach był, powiedzmy, dla większości marzeniem nieosiągalnym. No. Dalej mamy Company of Heroes. Ma, mówię tu o boxach, no i byście się zdziwili, ale ta gra jest big boxem. Jest bardzo ładnie wydanym, bardzo ładnie, bardzo dobrze wydanym big boxem. Takie coś to mogliby wydawać też tym, tych Limited Run. Limited Run robi tutaj pustą ściankę, bez żadnej grafiki, a tu proszę. Mamy podane nie tylko wymagania sprzętowe, co oni tego nie robią, ale mamy również podaną zawartość. Więc moim zdaniem ten Big Box jest bardzo piękna rzecz. No, ponieważ lubię tą serię, jeszcze tym bardziej, że w takim formacie wydali, bardzo ładnym formacie, który ucieszył moje oczy. Big Box, oczywiście musiało to dołączyć do mojej kolekcji. Część druga nie miała tego szczęścia, była wydana tylko w pudełkach D V D, gdziekolwiek, a część trzecią postanowili już jakąś tam urozmaicić te wydania, nie tylko D V D, ale również wydano właśnie Big Boxa, który cieszy moje oczy i oczywiście dołączył do kolekcji na premierę. No, troszeczkę po premierze, ale kupiłem nowe ze sklepu. No i teraz zacznę już te ostatnie cztery rodzynki. Pierwszym z nich jest Atlantis. Niby nic, ale jest to Big Box typu właśnie jak część druga i część trzecia, czyli ten sam duży format. Jeżeli ktoś się orientuje, to I P S wydał to w takim średnim boksie, a C D Projekt wznowił reedycję za trzydzieści dziewięć złotych właśnie już w tym dużym big boxie, więc właśnie chciałem też go mieć, żeby fajnie stały mi wszystkie na półce razem, te duże, ponieważ jedynkę przeważnie przechowuję na innej półce, gdzie indziej z innymi grami i teraz jednak będą, cała trylogia będzie stała razem na jednej półeczce. Kosztował mnie, kilka miesięcy temu kupiłem go w licytacji i kosztował mnie naprawdę duże pieniądze. Byłem, myślałem, że się skończy to na licytacji typu czterysta złotych, ale niestety przekroczyło to moje wszelkie oczekiwania, a że box jest praktycznie jak nowy, zawartość jest jak nowa, jakby tego nikt nie dotykał zupełnie, więc stwierdziłem, że następna okazja, jak mam czekać ileś lat, zanim się znowu to pojawi, więc postanowiłem walczyć o to. Walczyłem i wygrałem. I jest moje w kolekcji. Ktoś pewnie się wścieka, że to przegrał, ale zawsze jest przegrany.
Kolejna gierka pochodzi z wymiany. Jest to eksperyment Delfin na Amigę. Jest to średniej wielkości pudełeczko. Wydane nawet, że tak powiem, jak na Marksoft, wydane bardzo ładnie. W środku jest wypełniacz, który utrzymuje i usztywnia nakładkę. Nakładka jest dosyć wytrzymała, to nie jest taki badziew box, jak to robiło Mirage. Mirage to robiło, wydawało to strasznie. Cieniutkie jak papier toaletowy nakładki i beznadziejny ten środek, który się zapadał i też był byle jak skonstruowany, aby to wydać tylko po kosztach. Oni też wydawali to tanio, przecież te gry, te gry nie były drogo, ale potrafili to wydać, że tak powiem, w sposób profesjonalny, jak na ten, jak, jak na nich. Bardzo ładne wydanie. Okładka może tam nie jest jakaś tam rewelacyjna, po prostu tam wygląda to super, ale jest naprawdę fajnie wydany box. Bardzo ładnie i ten box zachowują się w ładnym stanie po dziś dzień. Nie to co ten Mirage. Mirage to jest tragedia. Kolejnym rodzynkiem jest folii, dlatego że jest z folii, jest to naprawdę unikat i rodzynek. Jest to Baldur's Gate opowieści z Wybrzeża Mieczy. Miałem tu używane w bardzo dobrym stanie, czy dalej wciąż mam, jest to obecnie, na wymie-, chcę to wymienić na jakiś inny box. To jest w super stanie, jest, jest praktycznie rzecz biorąc idealne. Box, box się nigdzie nie zapada, nie jest porysowany, nie jest podrapany. Naprawdę w folii. Dla mnie to było, dla mnie to był strzał w dziesiątkę. Nie targowałem się nic, od razu zapłaciłem <laughs> tyle, ile sprzedawca chciał, bez żadnego tam problemu zająknięcia, naprawdę. Takie coś znaleźć w folii to jest, to jest coś. Ja jeszcze bym chciał znaleźć jedynkę, o ile była w folii, bo wydaje mi się, że była taka z plombami. Jakbym znalazł jeszcze jedynkę w folii, to już w ogóle byłbym zadowolony. Wszystkie Baldursy miałbym nowe w folii. Super, super sprawa dla kolekcjonera. No i ostatni box. To już jest dla mnie mega rodzynek, którego szukałem wiele lat, praktycznie rzecz biorąc ponad dekadę. Ocierałem się praktycznie rzecz biorąc o znalezienie tego boksa, ale moje zawsze poszukiwania spełzły na niczym, albo to był tylko C D case i instrukcja, albo sam tylko C D case z płytą, bo okazało się, że sprzedawca, do którego dotarłem, już ten box wyrzucił, albo chwilę temu sprzedał i tak ten box mi ciągle umykał. Ale ten box właśnie umożliwia mi zamknięcie całej serii mojej Settlers. Moja Settlers seria jest całkowicie już teraz obecnie zamknięta. Posiadam wszystkie premierowe wydania oraz złote wy-, złote wydania tejże serii, więc seria jest dla mnie w tym momencie już zamknięta. Nic do tej serii już nie zbieram, oprócz tam jeszcze kilku pudełek D V D z jakąś tam złotą serią. Jak z dwa, trzy pudełka D V D dokupię i serię mam już kompletnie zamkniętą. Czyli to, co tam jeszcze zostało mi dokupić, to już jest Naprawdę po prostu wyłożenie kilku, kilku złotych po prostu i zakupienie jakiegoś tam pudełka jest inter- na internecie. To jakbyście chcieli mieć z polskiej dystrybucji, to spędzicie lata, żeby to znaleźć. Naprawdę ciężko jest to kupić, tylko po prostu jakiś zwykły fuks doprowadzi was do tego, że wam się to uda. O ile część druga jakiś tam nakładzie się sensownym podstawka sprzedała, że tę podstawkę można było jeszcze znaleźć i kupić. Część trzecią też nie ma problemu, żeby było znaleźć, dodatki też są bezproblemowe w miarę, w miarę. Czwórka podobnie, podstawkę nie ma problemu, żeby kupić, ale dodatek do dwójki, czy złota edycja dwójki to jest e, naprawdę, to są, to są szukania, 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 pytania się. Podejrzewam, że ten dodatek jako sam w sobie nie oferował za wiele i ja takimi dodatkami też nie byłem zainteresowany. To jest jakiś tam zlepek misji, edytor, czyli to nie jest za wiele, to nie jest jakaś tam kampania z nowymi budynkami, z nowymi rasami i tak dalej, że mnie to po prostu interesowało, prawda? W tych czasach takie dodatki mnie za bardzo nie interesowały, a byłem też kolekcjonerem, który musiał według pewnego klucza i portfela kupować jakieś dane gry. Jeżeli gra mi się podobała, dodatek był naprawdę wyśmienity, no to wtedy mogłem ten dodatek też kupić. No też kupowałem złotą edycję. No nie oszukujmy się, siedemdziesiąt dziewięć złotych czy sto pięćdziesiąt złotych w tych czasach to były naprawdę duże pieniądze. No i to byłoby na tyle. Prawie, jeżeli chodzi o moją prezentację. Prawie mówię, bo jeszcze jest jeden boksik. A paczuszkę już pozwoliłem sobie otworzyć na górze, żeby móc wam pokazać. I z polskiej dystrybucji trafił mi się Gunship na peceta. Na peceta akurat nie miałem, więc w sam raz będzie do mojej kolekcji. Mam amigowego, a tą grę bardzo lubiłem. Dalej nawet nie wiedziałem, że to było w polskiej dystrybucji. A premierowo oczywiście, bo tych reedycji to jest od groma. Tu mam premierową teraz obecnie Birds of Prey. Grałem w to kiedyś na Amigę, ale niezbyt wiele. Też z polskiej dystrybucji Strike Fleet. No, te boksy mają to do siebie, że to są takie bardzo, bardzo wczesne wydania, naprawdę stare gry. Ktoś po prostu miał naprawdę niezły łeb. Ktoś grając te gry, to przyznam wam, że naprawdę miał głowy do tego, żeby ogarniać te klawisze, żeby ogarniać takie dosyć skomplikowane gry. Te gry były trochę skomplikowane jak na tamte czasy. Trzeba było naprawdę przewertować tę instrukcję, nauczyć się te klawiszy i nauczyć się w ogóle jak to grać. Te gry nie były takie banalne i proste z samouczkami, jak są dzisiaj samograje. No, te gry były zupełnie czym innym. Tą grę też również trzeba było poświęcić trochę czasu, żeby nauczyć się grać. No ja tą grę teraz posiadam. To jest, pamiętam, że to było chyba, wydało to LucasArts.
W Europie Electronic Arts, ale to też wszystko było też do Lucasa chyba należało. Ja proszę nie pamiętam, jak to było z licencjami. O, proszę bardzo. Nawet nie wiedziałem, że edycja premierowa u nas była w Polsce wydana. Tu są polskie instrukcje, box jeszcze oczywiście też angielski. Ta gra jest naprawdę była skomplikowana. O ile grafika i dźwięk w niej były, że tak powiem, symboliczne, tak sama gra po prostu była tak skomplikowana, że korzystało z tego, co pamiętam chyba z niej wojsko. Osoba, która ją nabyła, kupiła też dodatek, scenariusze dodatkowe. Więc to świadczy o tym, że osoba naprawdę ta, która kupiła te wszystkie wydania tej gry, to miała łeb na karku, żeby opanować te wszystkie gry. To nie były gry dla każdego, tylko naprawdę czy wymagały po prostu poświęcenia swojego czasu. No i to również nawet nie wiedziałem, że to istnieje. <laughs> Widziałem tylko ekstra klasyki. Więc to się musiało okazać przynajmniej z rok wcześniej, zanim się ukazały te ekstra klasyki. Kurde, naprawdę, serio, to są takie stare wydania, że po prostu przechodzi to moje wszelkie wyobrażenia, że mogłem w ogóle kiedykolwiek to trafić. Nawet nie wiedziałem, że te wydania były na rynku. To są takie starocia, kurde, naprawdę wydane z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czy tam dziewięćdziesiątego drugiego, coś takiego. Te gry jest, więc Max dziewięćdziesiąty trzeci co niektóre, ale to są takie naprawdę wczesne, wczesne wydania z dystrybucji polskiej. Dystrybutor to była dystrybucja polska, to było wrzucanie często jakichś tych instrukcji kserowanych i totalnej amatorni, która w środku była. Na przykład w przypadku tego mig dwadzieścia dziewięć, o, mogę pokazać instrukcja obsługi, jak wyglądała. Takie coś, nie? Takie coś kserowane, można powiedzieć, posklejane, nie? No tak. Wydane po prostu amatorsko. No i spójrzcie na to. To nie jest, to nie jest kserowa. To jest mapa dołączona oryginalnie do tego wydania. Jak to wygląda, no nie chcę tego nawet komentować, nie? No i dwie dyskietki na Amigę. Nie wiem, może ktoś je wtedy kupił w cenie już takich na wyprzedaży te gry, no nie, może były, może były tanio, ale jeżeli kupił na premierę, no to też sporo musiał wydać. Te gry nie były tanie na premierę. sześćset sześćdziesiąt tysięcy albo troszeczkę może mniej co niektóre, więc naprawdę to były spore wydatki. Więc myślę, że to już wszystko na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.